Cześć, witajcie kochani Pepkowicze. Chcę Was zachęcić do polubienia mego kanału, osoby, które oglądają, a tego nadal nie zrobiły. Słuchajcie, Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest taka oznaka, żeby kręcić dalej te filmy, żeby to robić. Sprawia mi to bardzo dużo radości każda subskrypcja, więc <laughs> włączcie teraz dzwoneczek i subskrypcję i idziemy po dziesięć tysięcy i zostawcie komentarz. A jak Wam chcę pokazać fajną pościel, patrzcie, cena sześćdziesiąt złotych. A jak ona jest fajnie zrobiona, niby ona jest w jednej kolorystyce, a jednak ma taki wzorek, przez to jest, słuchajcie, elegancka, ale no z pazurem. Tu mamy taką kremową. Mm. Ale słuchajcie, niestety pisze, że to jest sto procent poliester, a wygląda na taką bawełnianą w dotyku. Tutaj mamy z koton i ta kosztuje osiemdziesiąt złotych, już więcej. I mamy taką, słuchajcie. Pepco ma dużo pościeli, wam powiem. Poszło w pościele, kiedyś nie było, a teraz słuchajcie, patrzcie, dziewięćdziesiąt złotych, kolejna. E, Bardzo ładny ma ten print. O. Taki elegancki, takie kwiaty, liście. Tutaj mamy taką niebieską. Ja nie miałam pościeli z Pepco, one są od niedawna. Dajcie znać osoby, które miały w komentarzach. To innym osobom się przyda taka podpowiedź, jak ona się sprawuje po praniu, nie? Bo o to chodzi. Czy nie traci swojego wyglądu. Tu kolejna w beżach. Powiem Wam, bardzo duży wybór. Ta za siedemdziesiąt złotych. No, no. Fajnie, fajnie. A ja jako osoba kocykowa, pledowa to tak, pokażę Wam moje kolory. Piękny pled sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt za czterdzieści. Kolejny z nowości, to jest nowość, tamta nie. pięćdziesiąt złotych. Taki, słuchajcie, przetykany taką złotą nitką. Mięciutki. Ten w tym różu mi się podoba, ta narzuta, bo ja lubię taki różowy kolor, powiem Wam, on jest modny. Dużo ubrań jest też takich. Ten stówę będzie lepszym składem. I ten mi się bardzo podoba kolor. Patrzcie, te wykończenie mi się w ogóle podoba, śliczne to jest. Takie rzeczy są poduchy w H M-ie, widziałam. Były bardzo drogie z takim wykończeniem, wam powiem. Poszewki na poduszkę i zobaczymy cenę.
A tu będzie już bawełniany po cenie, widzę. No i zobaczymy, słuchajcie. Tak to wygląda. No jest to narzuta. Patrzę, gdzie tu skład przeczytać, nie widzę. Tak ona się prezentuje, bardzo ładna. I ładny kolor, bo ten róż jest taki stonowany w beżu. On nie jest taki majtkowy, za przeproszeniem. Ładna ta narzuta jest. Te wykończenie mi się bardzo podoba. No, no, jestem zaskoczona, powiem wam. Mile. Tu jest ko- kolejna narzuta. Ta jest bawełny, bo ją kiedyś sprawdzałam. Za stówę, sto osiemdziesiąt na dwieście. Tamta też pewnie bawełny, bo to już cena pokazuje. No i mamy tak, taką za siedemdziesiąt, ładna kolorystyka moja. Drugą taką za siedemdziesiąt. O, takie wymiary. No i nowe pledy. Wszystko moja kolorystyka, powiem wam, taka stonowana skandynawska. Bym musiała wszystko kupić. Tylko jest mały problem, gdzie to wszystko trzymać, wiecie? O. No powiem wam, jestem bardzo mile zaskoczona. Te pledy, narzuty są przepiękne. Szczególnie dla mnie hitem jest ta. Ta w tym różu jest przepiękna. Pięknie jest to zrobione. Wejdźcie sobie na stronę H M u, zobaczcie, w jakiej cenie są takie poszewki na poduszkę. W takiej kolorystyce. W takim różu i też szarym. No i oczywiście koce, które ja uwielbiam. Są osoby, które uważają, że one są beznadziejne, ale wiecie co? Jeśli chodzi o cenę do jakości, to jest ok. No tańsze, w lepszym składzie można kupić w Lumpeksie, więc zachęcam Was do moich haulów z Lumpeksu. Kupiłam piękny e, pled, e, pięćdziesiąt procent wełny, pięćdziesiąt procent wiskoza za jedenaście złotych. Ale to już Lumpeks. Pled nieużywany. A tutaj słuchajcie, czy kupicie w Home and You sto procent akry za cztery razy więcej, czy tutaj, to wszystko jedno. Mi się z tymi kocami nic nie dzieje. No chyba że ktoś jest snobem i chce mieć jakąś metkę. Uważa, że Pepco to nie i musi mieć metkę z droższego sklepu, no to wtedy według mnie przepłaca. Ale to już snobizm wchodzi. dwadzieścia pięć. Bo jakość jest taka sama, wam powiem. To już są ludzie, którzy się snobują i płacą za metki. Ale wiecie, no każdy robi po swojemu. Jeden lubi przepłacać, e, a jeden ma kasę i nie lubi przepłacać. O, wam tak powiem. Ja nie lubię być robiona w bambuko, wam tak powiem. To też o to chodzi. Nie lubię przepłacać za coś, bo uważam, że wtedy jestem zrobiona w bambuko.
Mnie też metki, słuchajcie, nie kręcą. Dla mnie liczy się jakość. Jeżeli mogę coś kupić w tej samej jakości za mniejszą kwotę, to ja to kupię. Metka nie ma znaczenia. Tylko jakość. Te kocyki mi się sprawdzają, mają bardzo ładny kolor. Moja kolorystyka. No i tu, słuchajcie, kolejna narzuta. Za siedemdziesiąt, piękna w zieleni. I tutaj mamy takie narzuty, takie grub, gruby materiał, ale one są cienkie. Widzicie, takie pojedyncze, niepodszyte. pięćdziesiąt złotych, ale to już będzie, słuchajcie, skład niezbyt dobry, może z jakąś małą domieszką, ponieważ no, cena o tym świadczy. I tak to się wszystko, słuchajcie, prezentuje. Ten koc mi się też podoba. I ten kremowy, i ten różowy, i żółty jest teraz, kurde, patrzcie, zielony. Był taki mm, ciemny zieleń. Ja polowałam na ciemny zieleń, ale wykupili. I kupiłam coś innego. No i ta narzuta, można też taką poszewkę sobie kupić na poduszkę. I misiek standardowy, takiego miśka mam, mi się dobrze sprawdza. O, ale duży jest, patrzcie. Bo kiedyś były o wiele mniejsze. E, tutaj ktoś odłożył też piękny kolor. I ten pledzik, ale ja kupiłam już inny, to zachęcam do mojej holi z lumpeksu. I słuchajcie, e, patrzcie, obrusy wam jeszcze pokażę, które są śliczne. I kochani, na tym kończę ten film. Subskrybujcie, lajkujcie. Idziemy po dziesięć tysięcy. Te podkładki jeszcze na koniec wam polecę. Można je normalnie umyć mydłem, wodą i są jak nowe. Nic się z nimi nie dzieje, w przeciwieństwie do tych plastikowych, gdzie one się bardzo szybko ścierają. I do zobaczenia. Cześć!